Dobra. Jesteś gotów?
Ta.
Na cel. W porządku. Wyżej lufa. Wyżej. Wyżej przód broni. Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Centymetr wyżej. Śmiało. Do góry. Do góry. Dobra. Teraz lekko w prawo. Jeszcze wyżej. Dobra, poczekaj. Dobra. Wydech i płynnie naciskaj. Nie szarp.
Nie zjechał?
Popatrzę. Nie. Paluch z języka. Odpocznij chwilę. Dobra. Trochę się przesuń w tą stronę. O, teraz jest dobrze. Do góry broń. Jeszcze. Dobra. Lewa strona, przód broni. W porządku. Powoli naciskaj. Nie szarp. Nie szarp. Szóstka na godzinie dziesiątej. Wydech. Wyżej broń.
To już dychy nie będzie.
Wyżej. Przód broni sam. Nie podnoś. O, właśnie w ten sposób. Jeszcze pół centymetra. Dobra, trzymaj. Ok. I powoli naciskaj. Ok. Paluch z języka, broń do siebie. Rozładuj. Zajrzyj do komory.
Pusto, patrzyłem.
Dobra.
Jeszcze raz zajrzę.
Odłóż broń, dobrze. Lekko w prawo. Zdejmij okulary, słuchawki.
A teraz ostatni strzał, to co to było?
Teraz ostatni spartoliłeś, bo trafiłeś trójkę na godzinie do przodu. Trafiłeś w trójkę na godzinie trzeciej, ale trzy dychy dzisiaj trafiłeś, super.
Trzy dychy są?
No, to masz trójkę na trzeciej. Leć dalej, w lewo, w lewo.
A tu, a tu. A jak pan przypina te tarcze?
Takim strzywaczem specjalnym.
A, normalnym strzywaczem intrygatorskim.
No, takim mniej więcej. No,
Dychy. O!
trzy i to obok siebie, chłopaku.
Mało, ma, mało brakowało, <laughs> by przeszła. Jak w czterech pancernych.
No, happy, szczęśliwy?
No.
No to dobrze. Tarcza na pamiątkę?
Tak, oczywiście. Tylko trzeba podpisać.
Dobra. W porządku. Uśmiech, bo nagrywam, to chciałem powiedzieć.
Aha.
A, bardzo ładnie. I tarcza. Odległość dzisiaj jakieś pięć i pół, sześć metrów jest.
Z sześć metrów może.
I to sam. Sam nakierowywany.
Jak pan nagrywa, to pan